Państwo, niezmiernie miło mi jest poinformować, że czwartego maja prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę, zgodnie z którą Akademia Nauk Stosowanych w Łomży staje się z dniem pierwszego czerwca Akademią Łomżyńską. To jest bezprecedensowy fakt w historii miasta. Po raz pierwszy mamy w Łomży uczelnię, która jest taką pełną akademią z prawami doktoryzowania, z prawami habilitowania. Przyjęliśmy nazwę Akademia Łomżyńska, dlatego że utożsamiamy się z miastem, utożsamiamy się z regionem, podkreślając też miastotwórczy i regionotwórczy charakter naszej uczelni. Nasza misja się nie zmienia, kształcimy praktycznie, dalej naszych studentów będziemy wyposażać w tą wiedzę praktyczną i kształcić na potrzeby regionu. Natomiast bycie akademią to jest nobilitacja, jest to związane z uzyskaniem kategorii naukowej B plus w dyscyplinie nauki prawne. Wniosek o zmianę nazwy złożyliśmy no, niebawem po otrzymaniu decyzji o kategorii. Skorzystaliśmy z uprawnień legislacyjnych, które umożliwiają w takiej sytuacji uczelniom, które mają co najmniej jedną kategorię B plus, na zmianę nazwy na taką pełną akademię. Nie Akademię Nauk Stosowanych, a po prostu Akademia. Nazwa Akademia Łomżyńska, tak jak powiedziałem, wiąże się z tym utożsamianiem z naszym miastem, z naszym regionem. Nasza uczelnia jest jednym z największych pracodawców, bo na etatach mamy ponad dwieście pięćdziesiąt osób, plus prawie dwieście osób na umowy cywilnoprawne. W związku z tym rzeczywiście jesteśmy dużą jednostką. Z samych projektów unijnych w całej historii funkcjonowania uczelni pozyskaliśmy ponad sto dwadzieścia milionów złotych. Budżet naszej uczelni przekroczył w roku ubiegłym ponad czterdzieści milionów. Od siedmiu do dziewięciu milionów złotych rocznie wydajemy na stypendia. To są jedne z najwyższych stypendiów w Polsce, czego zazdroszczą mi rektorzy. Żartując oczywiście, ja odpowiadam, że nie wiem, czy jest się z tego z czego cieszyć, bo oczywiście cieszę się z tych wysokich stypendiów, ale to też świadczy o tym, w jakim regionie funkcjonujemy. I cieszę się, że nasza uczelnia no, taką rolę pomocową też może pełnić, bo w tamtym roku też w, w trudnym roku mieliśmy taką akcję, że mając jeszcze środki na tą pomoc materialną dla studentów, mogliśmy dać dodatkowe środki oprócz stypendiów naszym studentom. To są, tak jak podkreślam, jedne z najwyższych stypendiów w Polsce. Nasza uczelnia w całej historii funkcjonowania to jest około ośmiu tysięcy absolwentów. Moim zdaniem świetnie wykształconych studentów, absolwentów, którzy świetnie odnajdują się na rynku pracy. Wśród tych absolwentów mamy też osoby, które pełnią zaszczytne kierownicze funkcje w różnych bardzo dobrze rozwijających się firmach. Między innymi współpracujemy jako uczelnia z firmą Phoenix, która współpracuje z Agencją Kosmiczną NASA. Nasi studenci informatyki, automatyki świetnie się w niej odnajdują, ale też dwóch naszych absolwentów pracuje w tej firmie. Jeden z nich, tak jak wspomniałem, pełni funkcję kierowniczą. Współpracujemy oczywiście też nie tylko z tą firmą, współpracujemy z firmami lokalnymi. Bardzo nas cieszy, że pracodawcy, ci nasi bliżsi, doceniają naszą uczelnię, doceniają naszych studentów, fundując im stypendia. Takie firmy jak Sonarol czy Hexabank myślę, że są zadowoleni ze studentów, którzy trafiają do nich na praktyki, fundując stypendia. Często też trwają rozmowy, żeby naszych studentów czy absolwentów zatrzymać w tych firmach, chociaż powiem żartem, że nie zawsze nasi absolwenci są zainteresowani, bo ma, mają też ciekawe oferty pracy, z czego się też niezmiernie cieszymy. Członkiem Rady Uczelni jest dyrektor, jeden z dyrektorów zarządzających w centrali firmy Samsung. Stąd też bardzo ściśle współpracujemy z firmą Samsung. W niedługim czasie, jak sądzę, nasza uczelnia będzie jedną z niewielu uczelni, która podpisze umowę w nowym programie oferowanym przez tą firmę Samsung dla edukacji. Nasi, nasi studenci mieli już przyjemność wysłuchania kilku wykładów przedstawicieli firmy Samsung. Mówię tutaj o naszych studentach informatyki, co nas też bardzo cieszy, bo jest to firma, która rzeczywiście ten poziom technologiczny ma bardzo wysoki i, i dla nas jest to dużą wartością dodaną, że możemy z tą firmą współpracować. Jako uczelnia oczywiście rozwijamy. Rozwijamy kampus, rozwijamy kadrę. To, co mnie cieszy, to rozwój potencjału ludzkiego w naszej uczelni. W ciągu tych lat istnienia nauczyciele akademiccy uzyskali dwadzieścia trzy stopnie doktora, dziewiętnaście stopni doktora habilitowanego oraz cztery tytuły profesorskie, co jest ogromnym sukcesem w tak małym środowisku naukowym, ale też świadczy o tym, że my to środowisko naukowe rozwijamy.
Także tak, proszę Państwa, zdecydowanie rozwijamy współpracę narodową, międzynarodową. Mamy w tej chwili podpisanych ponad sto dwadzieścia umów z uczelniami międzynarodowymi. Obecnie w naszej uczelni trwa tydzień międzynarodowy, tak zwany Staff Week. Mamy szesnastu przedstawicieli uczelni międzynarodowych, nie tylko europejskich, mamy między innymi profesora z Japonii. Warto podkreślić, że do chwili obecnej, od początku roku, czyli przez pięć miesięcy właściwie, wyjechało trzydziestu naszych nauczycieli akademickich, właściwie ponad trzydziestu, z wizytami do uczelni zagranicznych. Do takich uczelni jak Hiszpania, Litwa, Słowenia, Gruzja, no i wielu innych. Studenci przyjeżdżają do nas też bardzo chętnie. Nasi studenci również wyjeżdżają na wymiany zagraniczne.
Propozycja naszej uczelni jest taka, że pełny cykl kształcenia na trzech kierunkach będzie w języku angielskim, jeśli chodzi o rozwój współpracy międzynarodowej.
Tak. Ja myślę, że jeszcze warto powiedzieć o tym, że nasza kategoria B plus jest taką kategorią, którą otrzymały również w naukach prawnych wiodące uczelnie w naszym kraju, takie jak S G H, takie jak K U L, takie jak Uniwersytet Adama Mickiewicza w Poznaniu.
Uniwersytet. Czy Uniwersytet Warszawski na przykład. Tak.
Także uważam, że jest to duży prestiż znaleźć się w gronie uczelni takich jak wymienione wcześniej.
I cały czas modyfikujemy, doskonalimy, rozwijamy naszą ofertę dydaktyczną. Od jakiegoś czasu, jak Państwo wiecie, mamy dwa całkiem nowe kierunki, czyli bezpieczeństwo, certyfikację żywności oraz mechatronikę, ale też złożyliśmy kolejny wniosek, logistyka, studia inżynierskie. Przygotowujemy kolejne inżynierskie też studia, energetyka to jest no coś, co, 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 co z inicjatywy pracodawców do, tutaj zaczęliśmy przygotowywać i, i, i naprawdę z takimi bardzo poważnymi partnerami do tego przystąpiliśmy. Oprócz tego przygotowujemy kolejny wniosek, bezpieczeństwo narodowe, to uzupełni naszą ofertę. Aktualizujemy cały czas też, też programy w porozumieniu z pracodawcami, one cały czas są modyfikowane. Jeżeli chodzi o drugi stopień, postawiliśmy na programy godzenia studiowania z pracą, z życiem rodzinnym i są to studia, które są zorganizowane w ten sposób, że, że przede wszystkim osoby pracujące mogą, mogą tutaj zdobywać ten stopień, stopień magistra. Pan rektor mówił o certyfikacie Logo H R, ale też jesteśmy jedną z niewielu w ogóle uczelni, nie tylko takich jak nasza, ale w, w regionie jedyną, a, a w Polsce jedną z niewielu, która posiada certyfikat zarządzania jakością I S O dziewięć tysięcy jeden w zakresie zarówno kształcenia, jak też badań naukowych oraz usług, które, które świadczymy. Także w, w, w ramach projektów unijnych, o których mówił pan rektor, nasi studenci mogą zdobywać szereg uprawnień, certyfikatów, które są rozpoznawalne w zakresie kompetencji informatycznych. To są certyfikaty potwierdzające kwalifikacje, kompetencje związane z obsługą różnych programów, sygnowane przez producentów tego oprogramowania, ale też różne inne między rozpoznawalne, na przykład międzynarodowe też uniwersalne certyfikaty z, z zakresu zarządzania projektami. Studenci zarządzania mogą takie certyfikaty zdobywać, certyfikaty, które no, komercyjnie, gdyby chcieli to zrobić po, po, po studiach, naprawdę dużo musieliby za to, za to zapłacić. Certyfikaty dla studentów Wydziału Nauk o Zdrowiu, uprawnienia instruktorów, trenerów. Naprawdę nasza oferta jest no, w myśl naszej, naszej misji, kształcimy profesjonalistów, szeroka i, i, i cały czas wzbogacana.